Jak łatwo i tanio udekorować dom na święta.
Chodź.
Chodźcie, chętnie Wam pokażę, jak ja to robię. Już 5 grudnia, jutro Mikołajki, a to oznacza, że jest to najlepszy moment, żeby zabrać się za dekorację. Ja już sporą część mieszkania mam udekorowane, ale zostało mi kilka ważnych smaczków. Pokażę Wam mój pomysł na choinkę w wazonie, a następnie udekorujemy razem drzwi.
A
Te drzwi, powiem Wam, robią taką robotę, ale po kolei zaczynamy od choinki.
i
Ja gałązki miałam za darmo, ponieważ przywieźli mi je moi rodzice z własnego ogrodu.
jaki oprócz
Oprócz tego potrzebujemy wstążek różnych grubości oraz czerwoną, szeroką organzę.
oraz
Ja zamawiałam akurat na Allegro. Do wazonu włożyłam malutkie lampeczki na baterię.
do powkładam, a i taki
Wkładałam do wazonu różne gałązki, a na tym poukładałam kokardki. Strojek nas zadowoli, dopóki nie będziemy mieli naszej choinki.
a
Teraz przechodzimy do mojej ulubionej dekoracji w mieszkaniu.
za ki
Zaczęłam od szerokiej wstążki, którą przewiązałam przez drzwi w pionie i zawiązałam kokardę.
na
Następnie organza, którą złożyłam na pół, obwiązałam w poziomie na tej samej wysokości, na której zrobiłam kokardę.
spuść na
Spuściłam z niej takie piękne wąsy. Następnie wzięłam cienką, bordową wstążkę i dosłownie w tym samym miejscu zrobiłam również kokardkę.
i
I tak wygląda nasza gotowa dekoracja.
tak
Tak mi się spodobała, że zrobiłam ją od razu również w sypialni. Powiem Wam, że naprawdę szybko się to robi.
powiem i na
Naprawdę poradzicie sobie same bez żadnej pomocy. Jeśli podobają Wam się takie treści, koniecznie zostawcie plusika, żebym wiedziała, żeby nagrywać takich więcej.
a jeśli to u mnie na
Następnie tą cieniutką wstążką zrobiłam jeszcze kokardki na szafie.
wygląda
Wygląda to przeuroczo. A kiedy ja pracowałam, Kamil zrobił mi niespodziankę. Założył lampki na balkonie, zrobił taki ciekawy stroik z resztek gałęzi, które zostały.
i z daj
Dajcie znać, jak Wam się podoba. A i zapomniałabym, pytanie na dzisiaj.
który
Który dzień grudnia jest Waszym ulubionym? Mikołajki, Wigilia, pierwszy dzień świąt, a może Sylwester?
pierwszy
Koniecznie dajcie znać w komentarzu, trzymajcie się i buziaki.